Byłam w połowie mojej próbnej mowy o awansie. Tak, stałam przed lustrem w łazience, ćwicząc jak nastolatka przed pierwszą randką. W tym momencie ekspres do kawy znowu syknął, pryskając wszędzie mlekiem. Trzeci raz w tym tygodniu. Symboliczne, prawda? Przez 6 lat w tej firmie nie udało mi się wywalczyć nawet regularnych dostaw do kuchni. Budujesz od zera cały dział. Podpisujesz kontrakty na miliony. Negocjujesz z ludźmi, którzy myślą, że system CRM działa na magię. A potem i tak podgrzewasz sobie owsiane mleko w mikrofali o 8 rano. Ten poranek wydawał się jednak inny. Marynarka leżała idealnie. Niebo było czyste. Sprawdziłam 3 razy, czy spotkanie zarządu jest w kalendarzu. Mieli na nim ogłosić nowego wiceprezesa. Mnie. Obiecano mi to stanowisko w kuluarach. Mówili, żebym jeszcze trochę poczekała. Wreszcie miałam się stąd wydostać. A Bartek? Bartek miał być moim stażystą. Był jak szczeniak w garniturze. Absolwent prestiżowej uczelni z uśmiechem wartym fortunę. Zatrudniłam go na prośbę dyrektora technicznego. Powiedział, że Bartek wnosi nową energię. To taki modny korporacyjny bełkot. Uczyłam go wszystkiego od podstaw. Jak pisać maile, które nie brzmią jak spam, jak słuchać klientów, jak czytać raporty. On tylko się uśmiechał i przywłaszczał sobie moje pomysły na spotkaniach. Podpowiadałam mu odpowiedzi. Szeptem, sekundę zanim otworzył usta. Mówią, że ciężka praca popłaca. Rzadko dodają, że zyski zgarnia ktoś inny. O 10:00 weszłam do szklanej sali konferencyjnej. Wiceprezes już tam siedział z latę w ręku. Miał na twarzy minę pełną fałszywej troski. Podjęliśmy decyzję w sprawie stanowiska wiceprezesa, powiedział. Zrobił pauzę dla dramaturgii. Wybraliśmy Bartka. Patrzyłam na niego przez chwilę. Czułam pustkę. Jakby obraz się zawiesił, gdy masz słaby internet. Uważamy, że wnosi do zespołu świeżą energię, kontynuował. Jest bardziej wizjonerski. Jasne, wizjonerski, bo wrzuca modne hasła na LinkedIna. Świeży, bo pije koktajle z zarządem. Ja w tym czasie gasiłam pożary, których nawet nie zauważali. Skinęłam tylko głową. Nie powiedziałam ani słowa. Godzinę później Bartek wsunął głowę do mojego gabinetu. Radosny jak pies na kofeinie. Hej, słyszałaś nowiny? Bez ciebie bym sobie nie poradził. Zaśmiał się. Pomożesz mi jutro ogarnąć te stare procesy? Trzeba to wszystko poukładać. Stare procesy. Moja praca była jedynym powodem, dla którego te procesy w ogóle jeszcze działały. Uśmiechnęłam się. Chłodno i czysto, jak lód przyłożony do stłuczenia. Oczywiście, powiedziałam spokojnym głosem. Z przyjemnością pomogę.
W tamtej chwili nie czułam się upokorzona. Nie czułam nawet złości. Poczułam, jak coś się we mnie budzi. On dostał stanowisko, ale to ja zbudowałam to królestwo. A jeśli samemu wylewa się fundamenty, to doskonale wie się, gdzie uderzyć, żeby wszystko runęło. 6 lat. Przez 6 lat budowałem dla nich imperium partnerskie warte miliony. Każdego dnia przychodziłem pierwszy, wychodziłem ostatni. Wiceprezes do spraw partnerstw. To stanowisko miało być moje, obiecywano mi je od roku. Czułem, że dzisiejsze spotkanie zarządu to tylko formalność, ukoronowanie mojej pracy. Wszedłem do sali konferencyjnej, a w powietrzu wisiało coś dziwnego, jakaś nienaturalna cisza. Szefowie uśmiechali się do mnie, ale ich oczy były puste. A potem wszedł on, Kacper, mój protegowany, którego sam przyjąłem do pracy 2 lata temu. Młody, ambitny absolwent Wharton z uśmiechem przyklejonym do twarzy i zapachem drogich perfum. Usiadł obok mnie, klepnął mnie po ramieniu i szepnął: Spokojnie, stary, dzisiaj twój wielki dzień. Spotkanie się zaczęło. Prezes zaczął mówić o przyszłości firmy, o nowych, dynamicznych kierunkach rozwoju. Potem padło pytanie o strategię na najbliższe 5 lat. Otworzyłem usta, żeby przedstawić plan, który opracowywałem przez ostatnie pół roku. I wtedy Kacper mnie uprzedził. Zaczął mówić moimi słowami. Kropka w kropkę przedstawiał moją strategię, moje analizy, moje wnioski. Jedyne, co zmienił, to dodał kilka modnych biznesowych zwrotów. Patrzyłem na niego i nie wierzyłem, a najgorsze były twarze szefów. Byli zachwyceni. Ich oczy błyszczały, kiwali głowami z uznaniem, notowali każde jego słowo. W tamtej chwili byłem dla nich przezroczysty. Stałem się niewidzialnym architektem, duchem w maszynie, którą sam zbudowałem. Znasz to uczucie? Kiedy wkładasz w coś całe serce, całą swoją energię, a na końcu ktoś inny, bez mrugnięcia okiem, przypisuje sobie całą zasługę? Jakby twoja praca, twoje nieprzespane noce nie miały żadnego znaczenia. Mówią, że wytrwałość jest nagradzana, ale rzadko dodają, że wygraną odbiera ktoś inny. Wtedy zrozumiałem, że nigdy nie chodziło o moje zasługi. Chodziło o świeżą, młodą twarz, którą można postawić na czele działu. Kiedy Kacper skończył, zapadła cisza, a po chwili rozległy się oklaski. Prezes wstał i powiedział: Panowie, myślę, że znaleźliśmy naszego nowego wiceprezesa. Patrzyli na Kacpra, nie na mnie. W tamtym momencie coś we mnie pękło. Nie czułem już rozczarowania, tylko zimną, krystaliczną furię.
Wróciłem do swojego biurka, czując na plecach ich fałszywe, współczujące spojrzenia. Mechanicznie otworzyłem kalendarz w komputerze. Przewinąłem kilka tygodni do przodu, aż znalazłem to jedno, jedyne wydarzenie, zapisane krwisto-czerwoną czcionką. Prywatny audyt transferu własności intelektualnej. To był mój plan B. Plan, który przez ostatnie miesiące był tylko teoretyczną możliwością, a teraz stał się jedynym wyjściem. Chwilę później zadzwonił mój szef. Przez sekundę pomyślałem, że może dzwoni, żeby przeprosić. Ale on zapytał tylko, czy wiem, dlaczego znowu nie ma mleka do ekspresu do kawy. Rozłączyłem się bez słowa. Wybrałem zapisany numer. Jeden telefon miał zmienić absolutnie wszystko. Oto gotowy tekst. Wszystko wydarzyło się o 10:03. To dziwne, jak takie małe, nic nieznaczące cyfry potrafią wyznaczyć granice między całym twoim dotychczasowym życiem, a tym, co nadeszło później. Siedzieliśmy w sterylnej sali konferencyjnej, a powietrze było tak gęste od wymuszonych uśmiechów, że można je było kroić nożem. Marek, nasz wiceprezes, odchrząknął i spojrzał na mnie bez cienia jakichkolwiek emocji. A potem to powiedział. Słowa, które miały być pozornie zwykłą, korporacyjną nowiną. Wybraliśmy Adama. Zapadła cisza, przynajmniej w mojej głowie. Usłyszałem jeszcze jego dalsze wyjaśnienia, które wbijały się we mnie jak lodowate odłamki szkła. Uważamy, że Adam wnosi do zespołu nową energię. Nową energię. Te dwa słowa odbijały się echem w mojej czaszce, zagłuszając wszystko inne. To właśnie one zniszczyły 20 lat mojej lojalności, moje weekendy spędzone w biurze i noce poświęcone projektom. Nowa energia. W tamtej chwili cały świat zamarł. Nie czułem złości, nie czułem smutku. Tylko pustkę i przenikliwy, paraliżujący chłód upokorzenia. Patrzyłem na Marka, na uśmiechniętego Adama, na innych członków zarządu, ale widziałem tylko poruszające się usta. Nie docierały do mnie żadne dźwięki, żadne słowa. Znasz to uczucie, kiedy jedno zdanie sprawia, że cały pokój nagle cichnie, a ty słyszysz tylko dudnienie własnego serca? Kiedy czujesz na sobie spojrzenia wszystkich, ale tak naprawdę nikogo nie widzisz? Po spotkaniu podszedł do mnie Adam, promieniejąc samozadowoleniem. Był 20 lat młodszy, nosił modne trampki do garnituru i mówił językiem memów, którego ja nigdy nie zrozumiem. Położył mi rękę na ramieniu, ściskając ją trochę za mocno. Stary, jesteś moim mistrzem Jedi, powiedział z entuzjazmem, który przyprawiał mnie o mdłości. Potem pochylił się i konspiracyjnym szeptem zapytał, czy pomógłbym mu zrozumieć te przestarzałe procesy, które, nawiasem mówiąc, sam zbudowałem od zera. Te procesy, które przez 10 lat przynosiły firmie milionowe zyski.
Wziąłem głęboki, powolny wdech. Na mojej twarzy pojawił się uśmiech, ale oczy pozostały zimne. Czułem, jak lód w moich żyłach zamienia się w stal. To był moment decyzji. Koniec szoku, początek działania. Oczywiście, odpowiedziałem spokojnym, równym głosem. Z przyjemnością pomogę. Adam uśmiechnął się jeszcze szerzej, kompletnie nieświadomy tego, co właśnie się stało. Nie wiedział, że w tej sekundzie nie podpisał mi wyroku. Podpisał go sobie. Mój uśmiech stał się maską, a każdy korytarz w tym biurze potencjalnym polem bitwy. Oni myśleli, że właśnie mnie zdegradowali, ale tak naprawdę uwolnili mnie od wszelkich zasad. I właśnie wtedy podjąłem decyzję. Oni zniszczyli moją karierę, a ja zniszczę ich firmę. Od środka. Jasne, oto gotowy tekst monologu dla bloku 3. Blok 4. Przywidmowe pliki. Podczas gdy Marek bawił się w wiceprezesa, ja stałem się duchem w ich własnym systemie, szykując dla niego idealną pułapkę. Niewidzialny, cichy, z dostępem do każdego zakamarka cyfrowego królestwa, które przecież sam zbudowałem. Każdej nocy, gdy światła w biurze gasły, ja logowałem się z domu, by prowadzić moją cichą, prywatną wojnę. Zacząłem metodycznie kopiować wszystko. Dane kluczowych klientów, nasze strategie cenowe, raporty dotyczące ryzyka i rentowności. Dosłownie całą historię firmy, każdy jej nerw, skompresowany w terabajtach danych na moim prywatnym dysku. W końcu, kiedy sam budujesz cmentarz, doskonale wiesz, gdzie leżą i błędy, i pieniądze. Godzinami przekopywałem się przez stare archiwa, szukając jednego, choćby najmniejszego pęknięcia w ich zbroi. I wtedy go znalazłem. Starą, zapomnianą umowę o poufności z 2017 roku. To był prawniczy majstersztyk, a raczej niedopatrzenie, którego nikt przez lata nie zauważył. Zakaz dotyczył tylko okresu aktywnej pracy w firmie. Ale co najważniejsze, umowa milczała na temat klientów, w których kontraktach widniało moje nazwisko jako głównego stratega. To była moja furtka, moje prawne alibi. Znasz to uczucie, kiedy nagle dostrzegasz ścieżkę, której nikt inny nie widzi? Ten cichy moment triumfu, kiedy wiesz, że znalazłeś wyjście. Mając tego asa w rękawie, przystąpiłem do drugiej fazy cyfrowego sabotażu. To była precyzyjna, chirurgiczna robota. Z każdego ważnego pliku systematycznie usuwałem swoje inicjały i adnotacje, które wyjaśniały kontekst. Kluczowe prezentacje, pełne danych i analiz, zastępowałem uproszczonymi, ogólnymi wersjami. Wyglądały podobnie, ale były pozbawione strategicznej głębi, jak mapa bez legendy. A na koniec wisienka na torcie, zmieniałem uprawnienia dostępu do najważniejszych folderów.
Wyobrażałem sobie jego minę, gdy próbując otworzyć kluczowy raport przed spotkaniem, widział tylko komunikat. Tylko do odczytu. Wyobrażałem sobie jego rosnącą panikę, gdy klikał bezradnie, odcięty od wiedzy, którą ja stworzyłem i teraz kontrolowałem. Spędzał całe popołudnia, dzwoniąc do działu IT, który bezradnie rozkładał ręce. Był wiceprezesem we własnym więzieniu. W ten sposób powoli wymazywałem siebie z ich teraźniejszości, jednocześnie zabezpieczając całą przeszłość dla siebie. Marek został z pięknymi, ale pustymi prezentacjami i tytułem bez pokrycia. Miał władzę, ale nie miał dostępu do mózgu operacji, bo tym mózgiem byłem ja. Ale kopiowanie plików i ta drobna, cyfrowa zemsta to było za mało. To była tylko przygrywka, przygotowanie gruntu pod prawdziwe uderzenie. Nadszedł czas, by odebrać to, co należało do mnie z mocy prawa, moich klientów. Patrzenie, jak Marek zarządza klientami, było bolesne. Jakby ktoś jadł homara łyżką. Postanowiłem mu więc pomóc. Każde spotkanie z nim to był festiwal pomyłek i niezręcznej ciszy. Zawyżone obietnice, pomieszane dane, zapomniane terminy. Serio, ten człowiek był chodzącą katastrofą. Siedziałem obok, zaciskając zęby i czułem, jak klienci z każdą minutą tracą cierpliwość, a nasza reputacja leci na łeb na szyję. Czułem fizyczny ból, patrząc na ten chaos. I wtedy, po kolejnej klęsce, gdy prezes dużej firmy budowlanej niemal rzucił w nas segregatorem, w mojej głowie zapaliła się lampka. Co jeśli zaoferuję im alternatywę? Ale taką, nad którą to ja mam pełną kontrolę? Zacząłem działać po nocach. Dwa wieczory, mnóstwo kawy i powstały moje pierwsze firmy partnerskie. Proste, jednostronicowe serwisy, kupione za grosze domeny. Digital Wings, Next Gen Solutions. Dla szefostwa wyglądało to jak naturalna rozbudowa sieci kontaktów. W rzeczywistości cała ta sieć to byłem ja, siedzący w dresie przed laptopem. Czułem się jak reżyser, który buduje scenografię do własnego spektaklu. Aż wreszcie nadszedł ten dzień. Marek kompletnie zawalił projekt dla kluczowej klientki, pani Elżbiety. Obiecał jej wdrożenie nowej funkcji, co było absolutnie niemożliwe w wyznaczonym terminie. Wybuchła awantura, a ona była o krok od zerwania umowy wartej setki tysięcy. Poczekałem, aż kurz opadnie. Podszedłem do niej na korytarzu, niby przypadkiem, z zatroskaną miną. Pani Elżbieto, zacząłem cicho, sytuacja jest fatalna, wiem, ale znam taką małą, zwinną firmę IT. Może oni byliby w stanie to szybko naprawić. Są naprawdę solidni. Spojrzała na mnie zmęczonymi oczami. Była wykończona walką z niekompetencją Marka. Chciała po prostu, żeby ktoś rozwiązał jej problem. Ufam pańskiej opinii, powiedziała cicho.
Te słowa były jak zielone światło, jak oficjalne pozwolenie na rozpoczęcie gry. Znasz to uczucie, prawda? Ten dreszcz emocji, kiedy ryzykowny plan zaskakuje i wszystko zaczyna idealnie do siebie pasować. Mieszanka strachu i czystej euforii. Tydzień później pierwszy przelew od jej firmy wylądował na koncie Digital Wings, mojej firmy. Mój projekt uratował sytuację, a ja dostałem za to zapłatę. Wtedy zrozumiałem, że to działa, że to jest moja droga. Tak zacząłem przestawiać figury na szachownicy, jedną po drugiej. Pierwsze pieniądze na koncie to był jednak dopiero początek. Następny krok? Zgarnąć największego klienta firmy prosto sprzed ich nosa. Jedno spotkanie w cichej francuskiej kawiarni, jeden croissant i jeden podpis. Tak właśnie ich największy klient stał się moim. Powietrze pachniało kawą i świeżym pieczywem, a ja czułem, jak serce wali mi w piersi. Naprzeciwko siedziała Ewa, kluczowa partnerka w firmie, która przynosiła nam miliony. Była zdenerwowana, ale i zdeterminowana. Przesunąłem po gładkim, marmurowym blacie umowę, którą przygotowywałem od tygodni. Jej dłoń na chwilę zawisła nad papierem. Podpisała. Spojrzała na mnie i z lekkim uśmiechem powiedziała: szczerze mówiąc, dziwię się, że nie zrobiłeś tego wcześniej. To był kamyk, który uruchomił lawinę. Zaledwie kilka dni później na firmową skrzynkę zaczęły spływać nerwowe maile od innych, mniejszych klientów. Pytali, co się dzieje, domagali się wyjaśnień, wstrzymywali współpracę. A Oskar? Ze swojej szklanej bańki w biurze zupełnie nie rozumiał powagi sytuacji. Widziałem, jak na te alarmujące wiadomości odpowiadał z nonszalancją, wysyłając emotikon z kciukiem w górę. Tak, jeden, bezczelny kciuk w górę, jako odpowiedź na pytanie o przyszłość firmy. Czy kiedykolwiek czuliście ten dziwny spokój, kiedy wasze najgorsze przeczucia nagle się sprawdzają? Kiedy zamiast paniki czujesz tylko chłodną pewność, że od początku miałeś rację? Właśnie to poczułem. Jeszcze przez chwilę miałem dostęp do firmowych systemów. Zacząłem przeglądać stare kanały na Slacku, szukając czegoś, czegokolwiek. I wtedy to zobaczyłem. Usunięta wiadomość od Oskara, wysłana do naszego wiceprezesa 2 tygodnie wcześniej. Czy nadal muszę wysyłać jej kopie w tych sprawach? Jej, czyli Ewie. Próbowali odciąć ją od informacji, grać za jej plecami. Oskar usunął wiadomość, ale system nie zapomina. Zrobiłem zrzut ekranu. Miałem go. Cyfrowy dowód zdrady, który wyjaśniał wszystko.
Gdy największe figury spadły z szachownicy, a w ręku trzymałem dowód ich niekompetencji, wiedziałem, że nadszedł czas. Został mi już tylko ostatni ruch. Odejść, zamykając za sobą drzwi z głośnym hukiem. Ciszy. Wcisnąłem wyślij pod najnudniejszym wypowiedzeniem w historii. Standardowe 2 tygodnie, grzeczne podziękowania za współpracę, zero dramatu. I po prostu patrzyłem, jak krew powoli odpływa z ich systemu, kropla po kropli. Główna nagroda w tej grze? Moje stanowisko, które miał przejąć Bartek. Ach, ten Bartek. Słodki, naiwny chłopak prosto po studiach, który wierzył w rodzinną atmosferę w firmie i myślał, że ciężką pracą zdobędzie wszystko. On nie miał pojęcia, że tuż przed wysłaniem tego maila cichutko ustawiłem w jego nowym firmowym Gmailu jeden mały filtr. Niewinna rzecz, kilka kliknięć. Ten filtr sprawiał, że wszystkie wiadomości od naszych trzech największych klientów, te z zapytaniami o nowe budżety i projekty, po prostu nie trafiały do jego skrzynki odbiorczej. Omijały go szerokim łukiem i lądowały prosto w moim prywatnym, zaszyfrowanym archiwum. Pierwszy dzień mojej dwutygodniowej żałoby był podejrzanie spokojny. Bartek nerwowo odświeżał maila co 5 minut, marszcząc czoło. W końcu nie wytrzymał i podszedł do mojego biurka, drapiąc się nerwowo po karku. Słuchaj, stary, dziwna sprawa. Nikt dzisiaj nie pisze, nawet z tych dużych firm. Totalna cisza. Wzruszyłem ramionami, udając zamyślenie. Sprawdzałeś folder ze spamem? Czasem Google wariuje, a może po prostu mają spokojniejszy dzień. Zdarza się. Kiwnął głową, ale w jego oczach widziałem już ziarno paniki. Patrzyłem na jego zdezorientowaną twarz i czułem, cóż, czułem chłodną, precyzyjną satysfakcję. Znasz to uczucie, prawda? Kiedy wreszcie masz kontrolę, kiedy wiesz, że pociągasz za niewidzialne sznurki, a wszyscy inni tańczą, kompletnie nieświadomi, kto naprawdę gra muzykę. Następnego dnia cisza w skrzynce Bartka zamieniła się w szept krążący po biurze. A potem ten szept przerodził się w otwartą panikę. Marek, mój szef, zaczął biegać między biurkami z telefonem przy uchu. Jego zazwyczaj opanowana twarz stawała się coraz bardziej czerwona. Słyszałem strzępy rozmów. Nie, do nas też nie odpisują. Może mają awarię. Sprawdźcie serwery. Zaczęli szukać problemu technicznego, jakiegoś cyfrowego ducha, który nawiedził ich system. Desperacko szukali śladów włamania, ataku hakerskiego, czegokolwiek, co mogłoby to wyjaśnić. A ja? Siedziałem spokojnie przy biurku, pedantycznie kończąc przekazywanie obowiązków i od czasu do czasu rzucając Bartkowi pełne współczucia spojrzenie. Tymczasem w tle, na moje nowo otwarte konto firmowe, wpływały już pierwsze zaliczki od zaginionych klientów.
Panika w biurze narastała z każdą godziną, ale oni wciąż byli ślepi. Nie rozumieli prawdziwej skali katastrofy. Aż do momentu, gdy na skrzynkę Marka wpadła wiadomość. Wiadomość składająca się tylko z trzech słów. Telefon od mojego człowieka w starej firmie był krótki. Jedno słowo: panika. Totalna, absolutna panika. Zarząd biegał jak w ukropie. Prognozy finansowe, które jeszcze tydzień temu szybowały w kosmos, teraz leciały na łeb, na szyję. Nikt nic nie rozumiał. Wtedy na moim telefonie, niczym wisienka na torcie, pojawiło się powiadomienie. Wiadomość od Marka, samego prezesa. Dwa krótkie słowa. Dlaczego odszedłeś? Czułem, jak kącik ust unosi mi się w lekkim uśmiechu. Spojrzałem na ekran, na to rozpaczliwe pytanie i odpisałem trzema słowami, które miały zburzyć ich świat. Sprawdź linię produkcyjną. Nacisnąłem wyślij i odłożyłem telefon. Wiedziałem, co działo się dalej, sekunda po sekundzie. Gorączkowe telefony do działu sprzedaży. Awaryjne zebranie zarządu w środku nocy. Ktoś w końcu poszedł po rozum do głowy i otworzył listę kluczowych klientów. I wtedy zapadła cisza. Taka, po której następuje eksplozja. Wszyscy odeszli. Każdy jeden kluczowy klient, który przez lata budował potęgę tej firmy, po prostu wyparował. Z dnia na dzień zakończyli współpracę, powołując się na nowe możliwości strategiczne. Ich system się zepsuł, kompletnie zawalił. Najlepsze było jednak pytanie, które zawisło w powietrzu w tamtej sali konferencyjnej. Dokąd oni wszyscy poszli? Poszli do nowej, małej firmy, o której nikt nigdy nie słyszał. Do mojej firmy. A w moim zespole? Sami najlepsi. Wszyscy ci, których wcześniej bezmyślnie zwolniono, bo nie pasowali do nowej wizji Kamila. Zebrałem ich wszystkich, jednego po drugim. Czy znacie to uczucie, kiedy po długiej, wyczerpującej walce nagle zapada cisza? Nie czujesz euforii, przynajmniej nie od razu. Czujesz tylko głęboki, przenikający spokój, bo wiesz, że wszystko w końcu jest na swoim miejscu. Kamil, ten cudowny chłopiec, który zajął moje miejsce, został zdegradowany. Wiceprezes, który przyklepał moje zwolnienie, po cichu odszedł na wcześniejszą emeryturę. A firma, którą kiedyś nazywałem domem, zaczęła powoli gasnąć, tracąc grunt pod nogami. Stali się cieniem samych siebie. Dziś stoję przy ogromnym oknie w moim nowym biurze. Patrzę na spokojny ocean, a w dłoniach trzymam ciężki ceramiczny kubek z logo mojej własnej firmy. Cisza. I ten słodki, chłodny smak zwycięstwa, którego nie da się opisać słowami. Mówią, że zniszczyłem ich świat. Ale ja niczego nie zniszczyłem. Ja po prostu wszystko przebudowałem. Ich system się zepsuł. Mój po prostu popłynął w innym kierunku.
Myślałem, że to koniec, że to ostatni rozdział tej historii i wreszcie mogę odetchnąć. A potem mój telefon znów zawibrował. Na ekranie wyświetliło się imię, którego nie znałem, ale przeszył mnie dreszcz. Czułem, że to nie jest koniec. To dopiero początek prawdziwej gry. Oto gotowy monolog do outro, napisany zgodnie z podanymi wytycznymi i tak to się kończy. A może raczej tak się zaczyna. Siedzę teraz przy oknie, patrzę na ocean i piję kawę. Wreszcie dobrą kawę. I wiecie co? Nie ma w tym fajerwerków. Nie ma głośnego triumfu. Jest tylko cisza, którą sobie wypracowałem. Sprawdź potok. Te dwa słowa wysłane w odpowiedzi dyrektorowi generalnemu były jak klucz, który uwolnił całe zło, które sami stworzyli. Były moim cichym wypowiedzeniem wojny, którą wygrałem, zanim jeszcze zorientowali się, że biorą w niej udział. Moja historia, którą wam opowiedziałem, to nie jest tylko opowieść o zemście w stylu hrabiego Monte Cristo. To coś znacznie głębszego. To manifest każdego, kto kiedykolwiek poczuł się niewidzialny w maszynie, którą sam zbudował. Każdego, kto poświęcił lata swojego życia dla firmy, by na końcu usłyszeć, że potrzebna jest nowa energia. Energia Kyle'a, która okazała się tak słaba, że nie potrafiła utrzymać nawet jednego klienta. Nie zniszczyłem ich firmy. Nigdy nie było to moim celem. Jak powiedziałem, ja niczego nie złamałem. Po prostu wszystko przebudowałem, używając tych samych narzędzi, które mi dali. Moją wiedzę, moje kontakty, moje umowy, moją niewidzialność. Każdy przypadkowo polecony partner, każda uproszczona prezentacja i każdy e-mail przekierowany do mojego prywatnego archiwum były cegiełkami w budowie mojego nowego świata. Oni po prostu nie zauważyli, że ich imperium powoli przenosi się na inny adres. I patrzyłem, jak Kyle miota się w panice, wysyłając emoji z kciukiem w górę w odpowiedzi na wiadomości o utraconych milionach. Widziałem, jak system, który był moim domem, staje się dla niego labiryntem bez wyjścia. To była najzimniejsza, najbardziej satysfakcjonująca sprawiedliwość, jaką można sobie wyobrazić. Sprawiedliwość architekta, nie wandala. Ale czy myślicie, że to już koniec? Że teraz, gdy winni zostali ukarani, Kyle zdegradowany, a wiceprezes zmuszony do emerytury, historia dobiegła końca? Prawie. Jak wspomniałem, moją nową firmę zbudowałem z innymi, którzy również zostali niesprawiedliwie potraktowani. Stworzyłem przystań dla tych, którzy tak jak ja, zostali zepchnięci na margines. I tu zaczyna się prawdziwa zagadka.
Wśród tych ludzi jest ktoś, kogo zatrudniłem niedługo po moim odejściu. Ktoś, kto obserwował całą sytuację z jeszcze większą furią niż ja. Ktoś, kto stracił znacznie więcej niż tylko obiecane stanowisko. Ktoś, kto, patrząc na mój misternie utkany plan, uśmiechnął się i powiedział: to było eleganckie, ale zbyt łagodne. Myśleliście, że to historia o tym, jak jeden człowiek zniszczył korporację? A co jeśli powiem wam, że byłem tylko iskrą, która rozpaliła znacznie większy pożar? I że prawdziwy spektakl dopiero się zaczyna?